Oto Volvo XC40 T5 Twin Engine, które obecnie już nazywa się pewnie Recharge T5. Tak, to hybryda typu plug-in, stąd w nazwie najpierw były dwa silniki, a potem ładowanie. Zasubskrybuj i naciśnij dzwoneczek. Pomogę Ci odnaleźć się w świecie nowoczesnej motoryzacji. W 2018 roku testowałem Volvo XC40 z oznaczeniem T5, czyli z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem benzynowym o mocy 247 koni mechanicznych z napędem na wszystkie koła. Kompaktowy crossover Volvo bardzo mi się spodobał, zresztą nie tylko mnie. Dosłownie kilka tygodni przed testem XC40 wybrano europejskim samochodem roku. Szwedzki samochód zdobył o ponad 80 punktów więcej niż drugi w rankingu Seat Ibiza. Można więc powiedzieć, że jurorzy nie mieli wątpliwości co do swojej decyzji. Oprócz dwulitrowych silników benzynowych i wysokoprężnych, Volvo zaoferowało wtedy po raz pierwszy 1,5-litrowy trzycylindrowy silnik benzynowy o mocy 150 koni mechanicznych. Do miejskiego crossovera wystarczy, szczególnie że silnik ten występował tylko z napędem na przednią oś. Obecnie najmniejszy silnik na niektórych rynkach dostępny jest nawet w wersji 129-konnej T2, a mocniejszy T3 ma teraz 163 konie mechaniczne. Obie jednostki dostępne są z napędem na przednią oś, ale można już do nich wybrać automatyczną skrzynię biegów. Dwulitrowe, czterocylindrowe jednostki benzynowe T4 i T5 nazywają się teraz B4 i B5. B oznacza w Volvo miękką hybrydę. Tu pojawia się już napęd na wszystkie koła. Ich moc to 190 i 250 koni mechanicznych. Do tego diesle D3 i D4, nadal czterocylindrowe, mają odpowiednio 150 i 190 koni mechanicznych. Już niebawem na rynku pojawi się wersja P8, znana lepiej po prostu jako Recharge. To ponad 400-konna wersja z motorem elektrycznym i napędem na wszystkie koła. Volvo obiecuje zasięg do 400 km według metodologii WLTP. Ale dla tych wszystkich, którzy nie są jeszcze gotowi na zapewne niemały wydatek i zdanie się na dostępność infrastruktury do ładowania, Volvo ma przejściowe rozwiązanie. Hybrydę typu plug-in Recharge T4 i T5.
Niedostępne w Polsce T4 ma w sumie 211 koni mechanicznych, a T5 aż 262 konie mechaniczne. T4 ma 129-konny silnik 1.5, a T5 180-konny silnik 1.5. Do tego 82-konny motor elektryczny i mamy w przypadku testowego egzemplarza 262 konie mechaniczne. Wiem, czasem moc napędów się nie sumuje, a czasem się sumuje. Tu się sumuje. Czas od 0 do setki to 7,3 sekundy, prawie o sekundę wolniej niż B5, ale za to moment obrotowy w sumie 425 Nm to więcej niż najmocniejsza benzyna i nawet najmocniejszy diesel w gamie. To już zupełnie inna rozmowa, bo kiedy chcesz wyprzedzić, to XC40 Recharge T5 cię nie zawiedzie. Ponieważ mowa o samochodzie z napędem hybrydowym typu plug-in, trzeba wspomnieć o akumulatorach trakcyjnych i ładowaniu. Akumulatory trakcyjne umieszczone są w środkowym tunelu, dzięki czemu nie zajmują miejsca np. w bagażniku czy pod podłogą. Ich nominalna pojemność wynosi 10,7 kWh, przy czym użyteczna pojemność to 8,5 kWh. To znaczy, że ładowanie ze zwykłego domowego gniazdka potrwa 4-5 godzin. Moim zdaniem nie warto inwestować w mocniejsze domowe przyłącze, bo i tak XC40 można naładować najszybciej w 3 godziny. Dobra, to ile można przejechać na prąd? Według Volvo nawet 56 km, realnie można osiągnąć 45-50 przy założeniu, że jazda odbywa się w ruchu miejskim. Włączony jest tryb mocniejszej rekuperacji przy toczeniu, wymuszony jest tryb elektryczny, wnętrze samochodu zostało nagrzane lub schłodzone, przygotowane, sklimatyzowane przed odpięciem od gniazdka, a warunki atmosferyczne pozwalają na maksymalne ograniczenie korzystania z klimatyzacji i ogrzewania. Myślę, że w zwykłym użytkowaniu, kiedy po prostu odpinasz samochód od gniazdka i jedziesz, 40 km jest bezpiecznym założeniem. Z Tarchomina, warszawskiej sypialni, na Służewiec, czyli do warszawskiej dzielnicy biurowej i z powrotem można przejechać, być może na ostatnim kilometrze czy dwóch włączy się silnik spalinowy. W ten sposób teoretycznie można osiągnąć obiecywane przez producenta zużycie paliwa na poziomie 2 litrów na setkę. W rzeczywistości niemal na pewno będzie więcej, bo gdyby jechać obwodnicą, to na niektórych odcinkach nie warto marnować energii elektrycznej i można przejść w tryb podtrzymania poziomu naładowania lub nawet w tryb ładowania.
Właśnie, w trybie elektrycznym XC40 Recharge T5 może jechać z prędkością do 135 km na godzinę, ale wtedy nawet drobne wzniesienie spowoduje uruchomienie się silnika spalinowego, więc lepiej jest jechać 110-120 na godzinę. Znaczy, właściwie nie ma sensu nawet z tą prędkością jechać na motorze elektrycznym, bo wtedy zasięgu elektrycznego starcza na jakieś 30-35 km. To może rzeczywiście w trasie bardziej opłaca się doładować akumulatory? Sprawdziłem. Po przejechaniu dwupasmówką 33 km na prąd zawróciłem i całą drogę powrotną jechałem z włączonym trybem ładowania akumulatorów. Na 30 parę kilometrów spodziewałem się odzyskać, nie wiem, ze 20, a tymczasem odzyskałem 11. Podobny eksperyment powtórzyłem poza drogą szybkiego ruchu, gdzie XC40 rzadko kiedy miało okazję rozpędzić się do 90 km na godzinę. Wtedy na każde przejechane 10 km odzyskiwałem około 6-7. Być może inżynierowie założyli, że drogami szybkiego ruchu pokonuje się dłuższe dystanse, więc aby nie obciążać niepotrzebnie silnika spalinowego, odzyskiwanie energii ograniczono wtedy do minimum. W moim teście przy ładowaniu samochodu na końcu każdego dnia jeżdżenia zużycie paliwa oscylowało w okolicach 5 litrów na setkę. W tym miejscu warto wspomnieć o wyciszeniu. O ile w zwykłym XC40 lub kiedy pracuje silnik spalinowy nie zwraca się uwagi na hałas z zewnątrz, o tyle w trybie elektrycznym wyraźnie słychać inne pojazdy i na drogach szybkiego ruchu świst powietrza w okolicach lusterek. Rozumiem, że Volvo nie chciało zbytnio ingerować w konstrukcję XC40, ale przydałyby się laminowane szyby, być może dodatkowe wygłuszenie w drzwiach. To jednak podniosłoby i tak już wysoką masę pojazdu. Gotowe do jazdy Volvo XC40 Recharge T5 z kierowcą waży około 1900 kg, trochę mniej z uboższym wyposażeniem, trochę więcej ze mną za kierownicą. A nadal mowa o przednio-napędowym aucie z trzycylindrowym silnikiem. Volvo broni się, że trudno to porównać z innymi napędami, bo tu napęd na wszystkie koła, tu inne wyposażenie, tu automat zamiast skrzyni dwusprzęgłowej, ale można założyć, że hybrydowe XC40 waży między 100 a 150 kg więcej od wersji benzynowej nie plug-in. Tymczasem XC40 Recharge T5 ma to samo zawieszenie i te same hamulce, co lżejsze wersje. Na równej drodze zawieszenie nie wysila się, więc nie poczujesz różnicy, ale wystarczy zjechać na gorszą drogę osiedlową, żeby poczuć, jak zawieszenie z trudem wybiera nierówności i zaczyna hałasować.
Hamulce same w sobie może by i dały radę z dodatkowymi kilogramami, po prostu szybciej zużywałyby się klocki i tarcze, ale tu jest jeszcze system rekuperacji. W normalnych okolicznościach system ten powinien być przezroczysty dla kierowcy, ale nie jest. Najpierw przez dłuższą chwilę niewiele się dzieje, zupełnie tak, jakby nie było już okładziny na klockach. A potem następuje gwałtowne dohamowanie, więc trzeba odpuścić, żeby nie zaliczyć strzału w kufer. Pół biedy w mieście, gdzie prędkości są niewielkie i o ile ktoś nie zajedzie ci drogi, jesteś w stanie przyzwyczaić się do tego dziwnego zachowania układu hamulcowego. Ewentualnie możesz też zatuszować jego niedoskonałość, jeżdżąc w trybie wzmocnionej rekuperacji, czyli B. Ale na drodze szybkiego ruchu, kiedy ktoś zacznie mocniej hamować, możesz się zdziwić, a kierowca za tobą może się zdziwić jeszcze bardziej. I nie daj ponieść się w trybie power, bo w zakręcie... Możesz zakręt zakończyć albo na krawężniku, albo w rowie, w zależności od sytuacji na drodze. Ostatni samochód, który tak źle zachowywał się na zakrętach, to była Kia Carens w 2013 roku. Szczęście w nieszczęściu Volvo chyba to przewidziało, bo mocniejsze wciśnięcie hamulca w zakręcie stawia na nogi całą elektronikę odpowiedzialną za bezpieczeństwo. No i jest wszystko z awaryjnym zacieśnieniem pasa bezpieczeństwa włącznie. Za pierwszym razem nie wiedziałem, co się stanie i o mało się nie zmoczyłem. Za drugim razem spróbowałem świadomie wejść szybciej w ostry zakręt i udało mi się złe zachowanie samochodu zreplikować. Ten typ tak ma. To nie jest samochód do szybkiej jazdy, tylko do toczenia się po mieście. Tylko po co mu wtedy 262 konie mechaniczne? Też nie wiem. O wnętrzu Volvo XC40 szczegółowo opowiadałem w teście z 2018 roku. Zachęcam do jego obejrzenia, link w prawym górnym rogu ekranu i w opisie pod filmem. Z plusów zauważyłem jeszcze, że raz włączony automatyczny hamulec postojowy pozostaje włączony. Z minusów na kierownicy mógłby być dedykowany przycisk do odbierania telefonu. Nie wspomnę już o dedykowanych przyciskach gdzieś na środkowej konsoli, choćby do włączenia kamery cofania. Zmiany w wersji hybrydowej to płytki podłokietnik i brak tego śmietnika, bo całe miejsce w tunelu zajmują akumulatory. Na wirtualnych zegarach w miejscu obrotomierza jest wskaźnik hybrydowy. Obrotomierz pojawia się w trybach power, sportowym oraz indywidualnym, jeśli tak sobie go ustawisz.
A propos trybów, ten samochód ma napęd na przednią oś, więc tryb off-road powinien się raczej nazywać na śnieg lub na gorszą przyczepność, ale zdecydowanie nie off-road. Nawet jeśli prześwit hybrydowego XC40 to nadal 21 cm. Dopiero pełny elektryk ma o 3 cm mniejszy prześwit, chociaż to nadal poziom Kia Sportage czy Hyundai'a Tucsona. Z tyłu jest dużo miejsca na nogi nad głową, ja mam 175 cm wzrostu i fotel kierowcy jest ustawiony dla mnie. Ilość miejsca na nogi jest po części wymuszona tym, że nie mogę bardziej przyciągnąć do siebie kierownicy, więc muszę siedzieć bliżej, niż bym chciał. Jest nawiew klimatyzacji i jedno gniazdo USB-C. Z przodu są dwa gniazda USB-A. I nadal przebicie do bagażnika jest za kawałkiem szmaty, która maskuje pręty zagłówka. Właściwie nie wiem, co powiedzieć, ale ty na pewno wiesz. Napisz mi w komentarzu. Bagażnik można otworzyć i zamknąć gestem. Na klapie są też przyciski do zamykania i do ryglowania zamków. Pojemność bagażnika to 460 litrów nad podłogą. Pod podłogą, w zależności od napędu i ewentualnego dojazdowego koła zapasowego, może być od 30 do ponad 100 litrów. Bez dojazdówki zmieści się nawet półka. Z dojazdówką trudno zmieścić nawet kabel do ładowania. W bagażniku są haczyki na zakupy i gniazdo 12-woltowe. I taśma do zaczepienia jakiegoś płaskiego przedmiotu. W tej wersji nie ma łamanej podłogi przegrody. Ceny Volvo XC40 Recharge T5 zaczynają się od 224 tysięcy złotych. Testowy egzemplarz to wersja Inscription z dodatkowym wyposażeniem w sumie za 278 tysięcy. Zdaję sobie sprawę z tego, że w niektórych krajach są zachęty mające skłonić klientów do zakupu aut hybrydowych lub elektrycznych. W Polsce takich zachęt nie ma. W dodatku Volvo XC40 Recharge T5 nie jest samochodem uniwersalnym jak XC40 B5, nie Passat, z napędem na wszystkie koła. Zamiast tego jest kompromisem między miejskim autem niskoemisyjnym a samochodem w sporadyczne trasy gdzieś do miejsc, gdzie dostęp do gniazdka jest utrudniony. Wiele crossoverów i SUV-ów z napędem hybrydowym typu plug-in ma napęd na wszystkie koła, który poprawia ich prowadzenie, przynajmniej na asfalcie, a zdarza się, że i w lekkim terenie. A tu? Tu jest tylko wysoka cena. A co Ty sądzisz o hybrydach typu plug-in w crossoverach i SUV-ach? Warto? Czy potrzebny jest napęd na wszystkie koła? A może to jednak przede wszystkim auta do miasta? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to najwyższy czas to zmienić. Naciśnij subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić testów premier na kanale Marek Drives. A pełną wersję tego odcinka obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.